Marcin Majzner, biznesmen z wieloletnim stażem, założyciel cupsell.pl, filantrop, twórca planu naprawy polskiej gospodarki imienia Marcina Majznera, myśliciel, człowiek o idealnie wyprasowanej koszuli. Tylko teraz prezentuje 350 lekcji biznesowych Marcina Majznera.
Cześć! Nazywam się Marcin, jestem prezesem cupsell.pl i postanowiłem nauczyć Was wszystkiego, co wiem o biznesie. Dlaczego miałbyś mi zaufać? Zapytasz. Czy dlatego, że mam kilka spółek? Czy dlatego, że jestem właścicielem cupsell.pl? Czy może dlatego, że swój biznes zacząłem od sprzedaży pierwszej koszulki i zbudowałem go własnoręcznie? Dlatego? Nie. Masz mi zaufać dlatego, że mam krawat. Tak. A wiadomo, krawat to plus 10 do mądrości. Koleś w krawacie musi być mądry i na pewno nie kłamie, bo ma krawat. Więc kto lepiej mógłby nauczyć o biznesie? Kto? No kto? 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 Kto?
No raczej, że ja.
W 350 lekcji postaram się przekazać wszystko, co wiem o biznesie, marketingu i sprzedaży. Zaczynamy już jutro. Jutro pierwsza lekcja i zaczynamy od podstaw. Kliknij subskrybuj, by nie przegapić epickiej wiedzy podanej w pojebanej formie. Mam marker, mam tablicę, mam krawat, będę nauczał.